Zobaczymy, jak, w jakim stanie łóżko będzie po przebudzeniu. Upsi. O, piękny poranek. Znowu odwodnienie. No tak. Zaraz, przecież ja mam wodę. Mogę napić się tak po prostu. Pij. Dobra. I zjem też. Tak po prostu. Okej, nie jest źle. Nie jest źle. Czy ja mogę upuścić mniej tych książek? Mogę, pewnie, że mogę. Dobra. Połowę z dziewięć upuszczę. I już jestem... Dobrze jest teraz? Dobrze, z przeciążeniem. Dobra. Wiemy wszystko. Jestem najedzony. Żyćka mam sporo. Wprawdzie czerwonka. Leczenie. Woda. Dużo wody i, i taki ten. I takie tabletki. I to. Antybiotyk. Użyj. Użyj. Dużo pić i antybiotyków. Woda nieuzdatniona, dlatego ja piję, kurde, tą nieuzdatnioną. Cholerka. Niedobrze. I sraczka. No dobra. Ale dużo sobie uzdatnimy. Dlaczego ja tą nieuzdatnioną wodę piję? Jak ja tu mam taką ładną przygotowaną. O!
Why didn't that work?
Rozpalaj się. Najbardziej to jestem tego zająca. Ciekaw, czy się złapał. Okej. Nie chcesz? To nie. Jak pogoda? Nie jest źle. Jak tam sidła? Oj! Zniszczone.
I don't give a damn. I don't really care.
Zniszczone sidła. Dobra. Trzeba się stąd wydostać teraz. Jakieś wściekłe... Wściekłe zające. Zniszczyły moje sidła. Dobra, tu już byłem. Tego się nie da uruchomić, nie? Dobra, teraz nie wpaść na jakieś dzikie wilki. I powinno być w porządku.
I don't give a damn. I don't Really care about you and your problems. I don't give a damn. You talk way too much. I have heard enough about you and
Szkoda mi tych flar trochę, bo one dobrze działały na te wilki. Jakieś słyszałem kroki tutaj blisko, ale mam nadzieję, że, że dobiegnę. To jest tutaj, nie? Credit Union. To jest tutaj.
Now, where would they hide the combination for this vault?
Szara mateczka. Ukradziony coś sobie znajdzie i... Dobra, wyjmij zawartość sejfu w banku. Karton. Wełniane rękawice.
Could end up being useful.
Papierki. Gdzie mógł być kod do... Na dyskietce może. Ale to chyba nie, nie tędy droga. Może wyrzucili do kosza. Nie. Szuflady. U. Jedzonko. Klucz do domu dyrektora banku.
Must be the key to the bank manager's house.
Okej, tam może być kod. Prawda? Dlaczego by nie? Jest zaznaczony ten dom dyrektora? Nie. Któryś z nich po prostu. Dyskietki, laptopy, no to pewnie gdzieś... Gdzieś tam, nie? Na dyskietkach, na laptopach. Tylko że prądu nie ma. No nie, no w łazience chyba nie trzymali kodu. Chociaż cholera, kto ich tam wie.
Dobra, tu jest jakiś magazynek. O Jezus, jak skrzypie.
What have we here?
Środek antybakteryjny. <gasps> Buty wojskowe? Elo, buty wojskowe to... No, lepiej. Buty wojskowe są spoko. Upuść. Dobra. Pamiętaj, żeby nie trzymać za dużo. Aha, pusto, pusto, pusto. A ja tu mogę trzymać jakieś rzeczy, nie? Jakby co, mogę sobie przechowywać. Czy ja już to przeszukiwałem? Ja już to przeszukiwałem.
Locked. Can't get in here yet.
Ten już otwierałem, to już otwierałem. Dobra, czyli e, wydaje mi się, że trzeba iść do tego domu. Do tego domu. E, wiadomo kogo, nie? Tego dyrektora. Wynajmij, wyjmij zawartość sejfu. No dobra. Idziemy do starej mateczki na zupę. Zjem zupę i przestrzem. Wystrzał? Czy mi się wydawało? Pewne rzeczy. Idziemy na zupę, zjem zupę i pójdę poszukać tego, po prostu tego domu. Mateczka, ja chętnie bym tutaj siorb, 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 bo ogólnie sytuacja jest taka, że mam rozwolnienie. Przygotuj wodę. dwadzieścia, dwanaście minut. Dobra. Garnków w ekwipunku nie mam. No dobra, niech to ona się tu robi. Ja jej tu oddam parę rzeczy. W takim razie. Powinienem dostać... Powinienem dostać jakiegoś tutaj misje poboczne.
O, prawie. Opału do drewutni. Prawie się udało. Trzy minuty. Napiję się tej wody. I ruszam szukać. No tak, tylko że ja mam chyba dwa klucze, nie? Zaraz, ja tu mogę coś pozostawiać. Tu jej mogę... Eee, taki antybiotyk. Nie no, antybiotyk to ja muszę wziąć. Bo... Użyj. Bo ja mam ten problem cały czas. Wiadomo, nie? Dobra. Jeszcze? Aha, bo to... Przygotuj. Może to trzeba naraz? Dwa antybiotyki i wodę. I popić wodą. Mamy jakieś napoje tutaj? Jakbym takim napojem, o. Aha, teraz już nic nie mogę stąd zabrać. A nie mogę. Dobra, jakbym popił takim napojkiem. Pi. Czy to nie jest najlepszy? Co to za spanie? Spanie? No. Dobra, możemy się jeszcze przespać. Nie, no przecież jest środek dnia, come on. Nie możemy spać. Kurde, ta czerwonka mnie trochę martwi. Jeszcze się wody napiję może, co? To odwodnienie mnie tu męczy po prostu. Tworzymy sobie podpałki trochę. Bandaż. Woda się przygotowała. Napijemy się. Ciach. No dobra. I pyk. Idziemy. Dobra, gdzie ten dom? Gdzieś chyba tu z tyłu był ten dom. Któryś z tych to jest, wydaje mi się. Tu ta krew też jest nieprzyjemna. Ten chłop tutaj, nie? Dobra. Szukamy domu. Yy...
Szukamy domu, domu bankowca. Co on w takiej tu chatynce mieszkał? Chyba nie. Nie, tu już byłem. Dobra, to na pewno nie tu. Hop. To było tam, z tamtej strony. Pamiętam. Gdzieś tu chyba, nie? To było napisane. Milton's Post Office. Co ty? Tu nie przejdę? Post Office, ale to nie był Post Office. Tu jest zamknięte. Znaczy cztery spusty. Któryś z tych to był? Nie ten z flagą? Aha! To było tu. No hello!
I can always use more food.
Zjełczała się ja kanadyjska. Puj. Nie dość, że... Lach. Znowu mam środek antybakteryjny. Chciałem się sweet zioła. No te ziółka na tą biegunkę może. Otwierasz to pusz.
I could use this.
Nice. Sporo rzeczy. Do mateczki załadujemy do, do lodówki. Tu, tu nigdy nic nie ma w tym. Dobra. Tu jest jakiś ten, krzesło, krzesło. Krzesło, krzesło. Dobra, teraz musimy wyszukać tego.
I think I can use this.
Ulala, wełniany sweter. No, no, no. Wełniany sweter to jest chyba lepiej, co? Zakładam. Dobra.
I just need to close my eyes.
Dobra, dobra. Spokojnie. Koszulka. Gdzieś tu musi być ten kod. Ej. Bojówki?
I'd better take this food.
O, kod do skarbca. dziewiętnaście trzydzieści zero osiem. Pse! Wiadomka.
Wiadomka. A w szafie?
This stuff will come in handy.
Prosta kurtka. Nie chcę po prostu. Buty do biegania. Na razie zostawię. Dobra, idziemy do skarbca. Jezus, myślałem, że to wilk. Eee, zaraz, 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 żebym się nie zgubił. Tędy. Coś, coś mi chlupocze mi coś. W ogóle znowu jestem przeciążony, nie? Coś trzeba wyrzucić, coś trzeba wyrzucić na szybko. Te książki, upuść. Nie, akurat to drewno. To jej włożę jej do tego. Dobra, dobra, nieważne. Ups! Jelonek. Zbieramy. Dobra. I chyba czas do... No naprawdę? Nie teraz! Nie teraz! Zawsze mnie tu dorwie.
I can always use more food.
Dobra. Mam ten przybornik? Znaczy te rzeczy? Miejsce.
I'm gonna need to rest soon.
Kasetka, miasteczko, notatka z poczty. Jest, kod do skarbca. Dobra. Go do skarbca. Szybkością. Prosto biegiem. Na sprincie do skarbca. Na razie nie zwracamy uwagi na jelenia.
Proste. Prościutto. Dobra. No ciekawe. Co nas tutaj czeka? A jak to jakiś skarb? Eee... Dobra. Czyli to nie będzie tak prosto, jak myślałem. Czytaj. dziewiętnaście trzydzieści zero osiem. Dobra, dziewiętnaście. Jak to było? Jak to się obraca? dziewiętnaście. trzydzieści. Aha, dobra. Sorry, sorry. Jeszcze raz. Czego to tak dyszy? Jeszcze raz. Gdzie dziewiętnaście?
I'm feeling so drained.
Spoko loko. Teraz stąd trzydzieści i osiem. Bank! What? Myślę, że to będzie jakaś mała skrytka, a to jest...
Oh, boy. Feels like my stomach's burning.
Pieniądze. Cicho bądź. Mamy misję. Numer siedem. Co oni w banku trzymali? Czekoladki? trzynaście. A ja do jakiego mam skrytkę? Klucz do domu. piętnaście. Ihi.
That'll come in handy.
Dobra. I idziemy do, do mateczki. Na sprincie. Idę do mateczki szybko. Dam jej to. Ale jestem przeciążony. Strasznie przeciążony. Ale to nic. Dobiegnę.
Chyba że wilk, ale mam nadzieję, że nie. Biegnij! Biegnij! Dobra, tutaj odłożymy jej te wszystkie rzeczy. Nie, anuluj. To, co mnie robi ciężkim. Te książki cholerne. Przenieś. Pieniądze, wiadomo. Przenieś wszystko. Dobra. Już nie jest tak ciężko. No dobra. No to teraz. Mateczka, mam twoje skarby. Pojemnik.
I managed to get into the bank and
Did you find it?
Znalazłem.
here's the safety deposit box you asked for.
Upsi. Co tam ma?
I still don't...
Shh, please.
Pewnie tam jest jakiś, nie wiem,
Give me the box.
palec albo narkotyki.
Jewelry?
A, korale.
I don't understand. You said this would help me find her.
It will. Outsider, it will.
Przeczytać z korali coś można?
I need to find my friend. Do you think you'll be okay here by yourself?
You've done more for me than you can know, Mackenzie.
No raczej.
These pearls were my Lily's.
Kik Lili?
I didn't come across anyone in the farmhouse or bank that seemed like a Lily.
Lily was...
Psem.
It doesn't matter.
Did you get confused
Mogła być psem. Może.
in your foggy gray memories? Maybe you thought Lily and my friend were the same?
I'm sorry, Mackenzie. I thought I was helping you.
Nie ogarnęła.
It's okay. I don't think you're in any danger anymore. You should have enough supplies to last a while now. I'm sure help is on the way.
Now that I have her pearls.
Będziesz żarła perły?
Lily's things.
Rzeczy Lili.
What? Sorry, I don't understand.
I needed the pearls to remember her, but now you can take her things.
Wiem gdzie. Kluczyk.
Upstairs, in her old room, her climbing gear, her maps. They can help you get out of Milton. The path through the mountains.
You mean there's another way out?
Uratowani.
Yes. My Lily was a climber. That's what happened. She...
Spadła.
Never mind that.
No, wiemy już.
Take the rope, the map, follow her path. It'll lead you out of Milton and deeper into the mountains, north, towards Perseverance Mills.
Let's go.
Wiemy, gdzie to jest.
Okay. If you're sure. Thank you.
Now lead me to my memories, outsider. Go out there and find your friend. And don't stop to think about Milton or Grey Mother again.
Jak to? Będziesz zawsze w mojej pamięci.
We're in the old world. This new world is for the strong to survive.
Raj utracony. Chcemy te wspomnienia posłuchać?
Lily. Who was she?
You want to understand Lily's story? Man who fell from the sky.
I think I know enough about loss to understand why you wanted her pearls.
Then take them to Lily.
Lily's still here? In Milton?
O, o.
Why didn't you say so?
Go find her. Take the pearls and give them to Lily. And then I can rest in peace.
What? Gdzie jest Lily? Ale jajca, co? Normalnie. Normalnie nieźle się porobiło. Idę się przespać. Aż. Znowu jestem przeciążony, ale to zaraz naprawimy. Tak chlupocze to ta czerwonka? No. Udaj się do nagrobka Lili. Dobra, to też pójdziemy, nie? Dobra, trzeba się przespać z dziesięć godzin, jedenaście nawet. Bęk. Ale się dzieje. Dobra, to tak. Pójdziemy do Lili. Znajdziemy sprzęt. Jeszcze nie, nie, jeszcze z siedem godzin. Znajdziemy sprzęt i wyrywamy z tego zadupia. Porządnie najedzony. Czerwonka wyleczona. Bęk. Elegancko. Ale dalsza część w następnym odcinku. Pamiętajcie, wtorki, czwartki, soboty, niedzielę. Wtorki, czwartki o dwudziestej trzydzieści. Soboty i niedzielę od piętnastej. Zapraszam na Twitcha. Tam gramy w różne świetne gry. Będzie w tygodniu też niespodzianka, ale czekajcie na następny odcinek. Jest zapisywanie, więc w następnym odcinku pójdziemy pomodlić się nad grobem Lili i zmiatamy stąd.
So hungry.
Pozdrówki. Pa, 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 pa. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Pa, pa.
I don't give a damn. You wanna be, you wanna be, you wanna be with me. You wanna feel, feel something real, but I'm feeling differently. You're making plans to get to France, but don't.